Dzień dobry, dzień dobry, cudowni, wspaniali widzowie <laughs> kanału Naturalnie od Kuchni.
Dobrze, dzień dobry.
My tu z panią doktor Danutą Myłek mrużymy oczy od słońca, łapiemy ostatnie promienie. W tym samym miejscu nagrywałam dla Was materiał o tym, jak mądrze korzystać z tego słońca i wtedy właśnie obiecywałam Wam, że zaproszę eksperta. Tutaj mamy eksperta z dziedziny alergologii, dermatologii, żeby też Wam powiedzieć, jak ważne jest to słońce po pierwsze i że jak gaśnie nam ta najjaśniejsza z gwiazd możliwych, gwiazda słońca, jeżeli używamy jej w umiarze, no to czas z kolei przerzucić się na suplementację. I tak jak my obie z panią doktor jesteśmy wielkimi fankami, żeby się suplementować ym, tym, co daje nam natura, tak w przypadku witaminy D, no nie da rady. Nie zjemy tylu kostek masła, ani tylu ryb, żeby udźwignął, <laughs> ani tylu jajek, żeby ten nasz organizm to udźwignął.
Ani tylu jajek. <laughs>
Więc pani doktor, jak ważna jest ta witamina D? Rozpocznijmy od tego.
No, to jest królowa w ogóle wszystkiego i w związku z tym, że e, takie receptory, czyli takie punkty, do którego się witaminka D aktywna doczepia, jest w każdej komórce, a mamy tego siedemdziesiąt kilka bilionów. W każdym jądrze, a więc witamina D działając na D N A jąder, no wiadomo, decyduje o wszystkim. Ma też te receptory na powierzchni komórek, a więc każdy narząd, każda tkanka zależna jest od witaminy D trzy. Stąd, jak jest niedobór, to, to nie jest jakaś jedna rzecz, tylko to zdrowie się przewraca totalnie.
Plejada.
I tak, no,
Chciałam tylko jedną rzecz tutaj zaznaczyć, pani doktor. Cały czas dziewięćdziesiąt procent Polaków, w tym dzieci, moi drodzy, rozpoczyna, rozpoczęliśmy już oficjalnie jesień, yy, ma niedobór witaminy D, dziewięćdziesiąt procent.
to jest straszne. Ja to robię ten poziom tej witaminy D rutynowo u każdego. Nigdy nie stosuję suplementacji bez jakby określenia punktu wyjściowego. To ile ten człowiek ma tego i ile mu brakuje.
I to jest bardzo ważne, podkreślmy to, że trudno jest u-, używać dawek profilaktycznych i za każdym razem też wszystkim to mówię na wykładach, na warsztatach, nie można tak kap, kap do tej wanny, yy, nalewać tej wody, jeżeli ta wanna jest pusta. To się nie uda. Musimy sprawdzić poziom witaminy D, bo istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że jesteśmy w grupie tych dziewięćdziesięciu procent Polaków.
Wyjściowy, tak. Dokładnie. No, naprawdę bardzo rzadko widzę prawidłowy poziom tej witaminy albo przesadzony, bo ktoś bierze pięćdziesiąt tysięcy jednostek dziennie i takie widziałam <laughs> rzeczy.
Umiar.
I potem wychodzi pod dwieście poziom witaminy D trzy, co też nie jest za dobre, czyli umiar we wszystkim.
Umiar.
Więc co ta witamina D trzy nam daje?
Jeszcze chciałabym wcześniej powiedzieć o, o tym, jak to ta, czym się to różni ta witamina, którą my właśnie dzisiaj jeszcze ostatnie dni, już za chwilę nie będzie, koniec, tak?
Czujemy się jak boginie.
Czyli kiedy to, yy, czym się różni ta witamina, a właściwie raczej hormon, bo my go sami produkujemy z substratów, które mamy w organizmie, plus słoneczko, od witaminy suplementowanej, czyli od czegoś, co jest syntetycznie stworzone i musi być podawane codziennie. I to jest wtedy witamina D, a nie hormon D, jakbyśmy to nazwali. Jakoś to ujednolicamy, ale to nie do końca jest prawdziwe. Witamina naturalna, czyli ten hormon witamina D trzy, ponieważ powstaje w skórze na bazie cholesterolu, który my tak wyklinamy często, takie za mało, a w, w umiarze, yy, powstaje w skórze, potem się magazynuje w wątrobie, potem się zamienia w aktywną taką formę w nerkach i organizm sobie to magazynuje.
A wszystko nam jest potrzebne, tylko w umiarze.
I w razie potrzeby bierze sobie. Jest taki wypadzik zimą, na przykład w ciepłe kraje, bardzo dobrze robi, kiedy już jest wszystko sztuczne, to taka naturalna witamina D trzy znowu nam na kilka tygodni starczy. E, natomiast witamina D trzy, którą my kupujemy w postaci kapsułeczki oleistej i sobie zażywamy, nie magazynuje się. I w związku z tym musimy to brać codziennie. Kontrolując tam raz w miesiącu, raz na półtora miesiąca, ten, może na dwa miesiące ten poziom witaminy D trzy, po to, żeby ani nie dać za mało, ani nie za dużo. Więc to jest taka bardzo ważna rzecz. Yy, różnica pomiędzy suplementowaną witaminą, którą już w zasadzie powinniśmy zacząć pomaleńku zażywać, ponieważ kąt padania promieni słonecznych, wydaje nam się, że jest pięknie słonecznie, ale jeśli chodzi o produkcję i działanie <clears throat> ultrafioletu na tą granicę naskórka i skóry właściwej, gdzie jest zdeponowany cholesterol, no to musi być odpowiedni kąt padania.
To nie działa. Ja często powtarzam, jak widzę różne osoby, które wrzucają zdjęcia na przykład na y, tak zwane media społecznościowe y, i na przykład w, w listopadzie czy w grudniu mówią, o, magazynuję witaminę D. No to jest niemożliwe.
Nie.
Oczywiście używam światła i to światło jest to dzienne, jasne, od słońca jest bardzo potrzebne i ono też potrafi y, tak działać i działa.
No swoje różne inne rzeczy, tak.
Natomiast, bo my działamy na te baterie słoneczne, ale to już jest koniec, moi drodzy. Nie chcemy straszyć, <laughs> natomiast to już jest koniec.
To już ostatnie dni.
I na tą naturalną syntezę witaminy D liczyć nie możemy. Natomiast musimy wiedzieć, powinniśmy przynajmniej wiedzieć, że tak naprawdę nie ma zdrowia bez witaminy D.
Nie ma, niemożliwe.
Pani doktor, nie ma, układ odpornościowy nie działa w sposób właściwy.
To, co nie ma. Tak, ale to, to co powiedziałam, to wynika z tego, że receptory dla tej witaminy, takie Takie przystanie jakby są w każdej komórce. I w środku, i na zewnątrz. Jest jeszcze jedna rzecz, która, co prawda ten sezon się skończył, ale zapamiętamy sobie to na następny sezon, że człowiek przez cały olbrzymi setki tysięcy lat przebywał na zewnątrz i nie używał żadnych filtrów. To jest nieszczęście, jak my ciągle zamknięci w samochodach, w biurach, w betonach, klimatyzacjach i w ogóle wyrwiemy się w końcu na to słońce i biegiem się smarujemy.
Klimatyzacji. Od stóp do głów.
I koniec. I nie ma produkcji witaminy D trzy. Zapomnijmy o tym.
I powiedział to alergolog, uwaga, doktor nauk medycznych, dermatolog, <laughs> alergolog.
I dermatolog. Tak jest. Nie ma. Mało tego, że nie produkujemy, wydaje nam się, my się opalimy, ale witaminy D trzy nie. Natomiast jest jeszcze taka rzecz, że ja nie jestem w stanie Państwu wymienić składu tych filtrów, bo to jest cztery linijki czegoś, co, na czym język się łamie kompletnie. Ale tam jest taki oksybenzon, jeden, jeden z wielu, wielu, który pod wpływem ultrafioletu ma e, podwójne tam są wiązania w tej konstrukcji chemicznej i wtedy powstaje bardzo dużo wolnych rodników na tej skórze. A to już wszyscy wiemy, że to dochodzi wtedy do utleniania białek skóry, tłuszczów skóry, D N A i to już jest nieodwracalne zniszczenie skóry.
Więc jeżeli się opalać, to jak najbardziej mądrze korzystać z tego słońca i z umiarem.
Nieodwracalne. I z umiarem.
I to jest możliwe, bo kąpiele słoneczne, aby nastąpiła synteza witaminy D, i to dotyczy zarówno dzieci, dorosłych, seniorów, wystarczy dwadzieścia minut. O tym mówiłam w poprzednim materiale, to jest dwadzieścia minut, tylko wtedy naprawdę zostawmy te filtry na te dwadzieścia minut w spokoju, a jeżeli używamy tych filtrów, to też szukajmy z tą y, krótszą tablicą Mendelejewa z tyłu i na przykład filtry mineralne.
Dokładnie. No tak. Nawet o najniższym stopniu filtrowania, gdzie powiedzmy pięć, dziesięć procent czy piętnaście procent, to dziewięćdziesiąt pięć procent ultrafioletu już nie wykona witaminy D trzy. Więc niepotrzebne nam są filtry. Jeżeli jest tylko mądrze używane słońce w odpowiednich, w odpowiednim okresie, czyli to jest najlepiej między pół do jedenastej a pół do trzeciej, mniej więcej w takim okresie te dwadzieścia minut jak wykroimy, to witaminkę mamy.
I ona się zmagazynuje i na troszeczkę, proszę bardzo.
Tak jest.
Podziała też między innymi, bo na to bardzo pragnęłabym zwrócić uwagę, no bo rozpoczęła się jesień. Za chwilę będzie szaro, buro i ponuro i, i tak jak powiedziałam, nie chcemy straszyć, chcemy to odczarowywać, tylko moi drodzy, zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Jeżeli myśmy ją zmagazynowali trochę naturalnie, to ona nam do tego października, no może w porywach do listopada wystarczy i wtedy już natychmiast występuje dosyć naturalny pierwszy wysyp wszelkiego rodzaju gryp, wirusów i tak dalej, i tak dalej.
To jest właśnie między innymi dlatego.
Między innymi dlatego, bo się właśnie kończą nasze zapasy, jeżeli się nie suplementujemy. Natomiast musimy zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz. Witamina D, jej właściwy poziom to jest też antydepresant.
Ależ tak.
To jest witamina radości, to jest witamina płodności, to jest witamina zdrowotności. Yy, więc musimy pamiętać, że, że te choroby związane z niedoborem witaminy D, ta ich lista, jak kiedyś kojarzone z krzywicą u dzieci, osteoporozą, tak teraz jest naprawdę bardzo, bardzo długa.
Bardzo wysoko. Wracając do tej depresji. Wiadomo, że <clears throat> z jakiegoś, z różnych powodów, między innymi na, z niedoboru witaminy D trzy, jakby maleje produkcja serotoniny i dopaminy. Wszyscy wiedzą, że to są takie substancje, które odpowiadają za nasze poczucie szczęścia, za naszą radość życia, a brak, a witamina D trzy uczestniczy w produkcji tych hormonów szczęścia, więc jak jej nie ma, no to nie ma produkcji serotoniny ani dopaminy.
Szczęście.
No to mamy depresję. I tu żadne antydepresanty, psychotropy nic nie dadzą, poza tym, że przyszatkują troszkę mózg, to nie jest rozwiązanie. Zawsze najpierw musimy sobie sprawdzić, czy nie ma witaminy D trzy obniżonej. Druga rzecz, która jest bardzo częsta, ja to widzę na, w codziennej praktyce. Taka jestem osłabiona, nie mam siły. E, więc powody są e, e, dwa. Zanim podej- będziemy podejrzewać, że jest jakaś choroba Hashimoto, że jest jakaś cukrzyca, czy tam co, bo my nie mamy siły wejść na trzy stopnie, to sprawdźmy tą witaminę D trzy. Dlaczego? Dlatego, że jej udział w czynnościach mózgu jest absolutnie ważny. Między innymi, jak jest właściwy poziom, to są właściwie przekazywane wszystkie bodźce z komórek układu nerwowego, na przykład do mięśni. Jak bodziec nie dojdzie, no to mięsień nie ma tej aktywności i on nie ma siły, on, on nie pracuje i dlatego nie mamy siły. I na przykład takie słyszę skargi. No, jakbym miała pół płuca, ja nie mogę, ja nie mogę, ja mam, nie mogę oddychać. Badam płuca, wszystko w porządku, spirometria, przepływy, płuca jak miechy. Tylko że mięśnie tych klatki piersiowej nie mają właściwych bodźców.
I jeszcze bardzo ważna podpowiedź dla Was, drogie panie, które planujecie zajść w ciążę, mieć upragnione dzieciątko i przeżyć stan błogosławiony, który naprawdę jest warty przeżycia.
Ha, ha, ha.
Jeżeli macie problemy, to też sprawdzajcie poziom witaminy D, bo to jest nie bez powodu.
I panowie też, bo plemniczki muszą mieć do powstania witaminę D trzy.
Panowie też. Tak jest.
No tu akurat i przy płodności to jeszcze trzeba równolegle zawsze sprawdzić poziom wysycenia organizmu jodem, bo te dwie rzeczy idą w parze. Idą w parze. Bez jednego i drugiego nie ma życia. Ponadto witamina D trzy uczestniczy W, ponieważ ma receptory wewnątrzjądrowe, więc w pewnym sensie pośrednio uczestniczy też w produkcji energii przez nasze mitochondria, przez nasze mikroelektrownie. No i w związku z tym, jak mamy niedobór, no to i energii mało do życia, do wszystkiego, do wszystkich procesów, które się dzieją w organizmie i do naszego samopoczucia. Chciałabym tu kilka słów jeszcze powiedzieć o, o tym, o czym pani redaktor już wspomniała. Mianowicie, że przychodzi ta, ten okres października, te nasze zapasy nagromadzone w lecie się kończą i zaczynają się różne przeziębienia, infekcje, alergie i tak dalej. Dlaczego tak jest? Witamina D trzy w układzie immunologicznym czuwa nad tym, żeby była właściwa kontrola. Są takie komórki regulacyjne, które patrzą ze swojego tam wysokiego tronu na tą resztę pospólstwa immunologicznego i patrzą tu za mało, tu za dużo, cały czas kontrolują. Ale jak nie ma witaminy D trzy, to ta kontrola ustaje. Nie ma. To komórki nie, nie, nienadzorowane, limfocyty B produkują za dużo przeciwciał I G i mamy prawdziwą alergię. Albo nie ma kontroli nad innymi limfocytami, nie będę ich wszystkich wymieniać, i mamy z tego samego powodu choroby z autoagresji.
A ich wysyp jest...
Więc a wysyp jest straszny, króluje choroba Hashimoto, reumatoidalne zapalenie stawów, stwardnienie rozsiane, endometrioza, kłębuszkowe zapalenia nerek, jakieś immuno-, autoimmunologiczne zapalenia wątroby.
O! Endometrioza.
Już nie mówię o licznych chorobach skóry i narządów, jak na przykład liszaj rumieniowaty, czy twardziny, czy pęcherzyce. No jest ich w tej chwili jeszcze kilka lat temu było osiemdziesiąt, a już podobno jest więcej. Dlatego, że każde zapalenie, które nie jest infekcyjne i nie jest czysto alergiczne i niezależne, to w zasadzie można powiedzieć, że jest takie immunologiczne, a nie ma kontroli tego systemu, który rządzi nad nami w każdym calu bez witaminy.
Nad tym całym wojskiem.
Tak, całe to wojsko to musi mieć ten nadzór i ten nadzór bez witaminy D trzy rozlatuje się i go nie ma.
Amen, zgadzam się. To teraz podsumowując, pani doktor, badają się wszyscy na poziom witaminy D, zanim zaczniemy, rozpoczniemy suplementację. Chociażby dlatego, że jeżeli macie właśnie niedobór i zaczniecie się suplementować dawkami profilaktycznymi, no to zajmie to zdecydowanie więcej czasu. Sprawdzamy to u wszystkich pokoleń, również u dzieci, bo nie pragniemy, żeby nasze dzieciaczki były chore i wtedy dobieramy tą ilość do sytuacji, czy do, do, do poziomu, który mamy.
U dzieci też. Do sytuacji, tak.
I teraz bardzo często pojawiają się pytania, no to jaką tą witaminę D wybrać? Ja zawsze mówię, po, proszę iść do apteki. <laughs>
No właśnie, przecież teraz naprawdę nie brakuje y, dobrych witamin. Y, wykonywanych na różnych olejach roślinnych, w maleńkich kapsułeczkach, ale też są, dziecko może nie łyknąć kapsułki, są kropelki najróżniejsze i różne są, naprawdę.
Kropelki, spray. Ja mam dla syna akurat tak przy okazji obiadku, tylko proszę pilnować, to jest e, witamina rozpuszczalna w tłuszczach, więc żeby jej nie zmarnować, nie zawsze kupimy taka, taką, która już jest w tłuszczu. Najłatwiej, najlepiej pilnować, żeby spożywać ją przy posiłku, który ma tłuszcz, no ale większość posiłków gdzieś tam jakaś porcja <laughs> tłuszczu się pojawi.
Zawsze coś. No, tym bardziej, że my jesteśmy zbudowani głównie z wody i z tłuszczów i trochę z białek, więc o tłuszczach to zupełnie jeszcze całkiem osobna bajka.
To osobno nagramy.
Natomiast y, jak już mamy tą witaminę w kapsułce oleistej, to w zasadzie już tak nie musimy bardzo patrzeć, czy w naszym posiłku jest tłuszcz, czy nie, bo już jest, ale lepiej,
Mhm. Ale ja zawsze podpowiedź daję, że może nie pilnujmy tego, czy ona jest w tłuszczu, tylko po prostu ten tłuszcz zdrowy w swoim posiłku <laughs> miejmy.
tak najlepiej kupować kapsułki oleiste, aniżeli tabletkę proszkową, bo to właściwie jest nic nie warte.
Tak. To pewnie, absolutnie. Ja mam nadzieję, że widać, że my z panią doktor całe lato tutaj chodziłyśmy, żeby zażywać tych kąpieli słonecznych, aby mieć siłę i energię, żeby przekazywać wam tą porcję wiedzy, którą pragniemy się dzielić.
<laughs> Tak, po tych polach, po tych lasach. Ja
Także prosimy, dbajcie o siebie. Pani doktor, możemy zdradzić, ile ma pani lat, bo pani nigdy z tym nie miała problemu.
nie będę mówiła, ale dużo.
siedemdziesiąt osiem i pani doktor, czynnie przyjmując codziennie mnóstwo pacjentów, pomagając, jest naj, jedną z najbardziej spójnych osób ze świata medycyny, jaką spotkałam i, i, i uwielbiamy się od wielu, wielu lat. Zresztą pani doktor była konsultantem medycznym moich książek naturalnie. Także dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jeszcze na kanale zawita.
Cała przyjemność po mojej stronie.
I to jest też właśnie dermatolog, który bardzo umiejętnie i mądrze korzysta z promieni słonecznych, co myślę, że widać, słychać i przez ten ekran czuć. Także pozdrawiamy Was <laughs> słonecznie. Jeszcze słonkiem tu z nadpola.
A.
<laughs>